Witajcie na moim kanale. Ja jestem Łucja, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam vloga z Krynicy w górach i dzisiaj to będzie taki szybciutki vlog. Czekajcie także na kolejne. I nie zapomnijcie zostawić łapek w górę oraz najważniejszej, czyli subskrypcji. Bye bye. Zaczynajmy. Będziemy jechać taką kolejką. Wchodzimy właśnie sobie do wagonu. Ale fajnie tutaj jest. Jest taka ciuchcia. Zaraz ruszamy. W samej szybie.
Zakończona. Wszystkie systemy zainicjowane. Wehikuł czasu uruchomiony. Trzy, dwa, jeden. Podróż w czasie rozpoczęta.
Jedziemy.
Kolejki, która wywiezie Państwa prosto na szczyt Góry Parkowej.
Będziemy jechać. Tutaj ktoś kierował. Będziemy jechać. Dobra, i jedziemy. Trzymam się.
Ruszamy! Mamy zimę tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Dzięki nowo powstałej kolei mechanicznej dotarcie na szczyt Góry Parkowej stało się teraz łatwym i przyjemnym. To pierwsza takowa kolej górska w Polsce. Wykonano ją wielce solidnie, więc będzie kursować na tej trasie zapewne kolejne osiemdziesiąt, a może i sto lat. Dwa wagoniki szwajcarskiej produkcji, każdy mieszczący po czterdzieści osób, przymocowane na dwóch końcach jednej liny, przemieszczają się sześćset czterdziestometrową trasą pomiędzy dolną a górną stacją kolei. Po środku na mijance można pomachać do kuracjuszy zjeżdżających do uzdrowiska, jakże i podziwiać piękno parku zdrojowego. Skierujcie Państwo swoje spojrzenie na lewo. Pośród drzew widać tu wspaniały tor saneczkowy, świadek wielu mistrzostw Polski i mistrzostw Europy. Powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, ale czas nie będzie łaskawym dla niego. Przewiduje się, że już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym zostanie rozebranym na części, a mili turyści w dwudziestym pierwszym wieku będą podziwiali tylko niewielki jego fragment. Nie zniknie za to Park Zdrojowy, nasza duma i serce krynickiego uzdrowiska. Państwa uwadze poddać pragniemy wspaniale egzotyczne okazy, które zostały sprowadzonymi z zamorskich krajów. Rośnie tu ponad dwieście gatunków drzew, a komu szczęście dopisuje, ten i sarnę ujrzeć gotów. Rzekniemy znów kilka i o szczycie Parkowej Góry. To wielce atrakcyjne miejsce i dla milusińskich, i dla wielmożnych rodziców, kuracjuszy i turystów.
Wielu sławnych ludzi zażywa czasu na Górze Parkowej, spędzając czas na zimowisku. Spotkać tu można śmietankę towarzyską i artystyczną międzywojennej Rzeczpospolitej, a także elitę polskiego saneczkarstwa zimowego. Jedni przybywają tutaj na wydarzenia sportowe, inni na romantyczne spacery wieczorową porą pośród iluminacji świetlnych, czy uroczą kolację z wytwornymi potrawami. Wspaniałymi są dania serwowane przez kuchmistrzów w restauracji i kawiarni. Napary kawowe są warzone w zgodzie z rytuałem, a słodkości wabią piękne panie i eleganckich młodzieńców do stolików. Po posiłku dla zdrowotności proponujemy przechadzkę pośród iluminacji Parku Świetlnego, który jest wielce bogatym w urokliwe rzeźby świetlne, fascynujące kształty dekoracji podziwiać można codziennie od godziny piętnastej.
Trzy, osiem.
My tu gadu gadu, a już dojechali na szczyt. Wielce udanych chwil Państwu życzę.
Tu jakieś atrakcje, jakieś zjeżdżalnie w ogóle. Może pójdziemy. Tutaj macie ilość zjazdów, ile kosztuje.
Gdzie jest kasa?
Jedziemy. Z tej też jechałam. W zjazdach oczywiście zjechałam, miałam pięć zjazdów, zjechałam z każdej zjeżdżalni tak naprawdę. Zjeż- zjechałam dwa razy z tej naj- najstromszej. Jak, jak się uda, to teraz wam wkleję wideo z niej. A jak nie wkleiłam, to znaczy, że się nie udało. Wie, znaczy nie udało się, że nie, że nie zjechałam, tylko że się nie udało go wczepić, bo to moi rodzice nagrywali. Tutaj jest park linowy. Śniegu jest troszkę tutaj. A mam buty na śnieg. Ale park linowy jest zamknięty. Fikuś sobie idzie, jak widzicie. Wącha. Tu możecie sobie kupić pamiątki, czapki są, rękawiczki. Tam gofry. Tutaj macie gofry jakieś. Otwarte nawet. Widoki.
Mam to